Cześć, dany jest prostokąt o wymiarach 3 na 10 cm. Jego długość i szerokość zwiększono o x cm. Dla jakich wartości x przekątna nowego prostokąta ma długość większą od 13? No to nanieśmy sobie na rysunek nasze wartości. Najpierw było tutaj 3, a tu było 10 i zwiększono oba boki o x, czyli 3 dodać x i 10 dodać x. I teraz pytają nas o przekątną. Oznaczmy sobie przekątną P. I ta P ma być większa od 13. No to teraz zapiszmy sobie oczywiście wzór z Pitagorasa na przekątną. Mamy podane boki prostokąta, czyli to będzie tak 3 plus x do kwadratu dodać 10 plus x do kwadratu, to się równa p do kwadratu. I wiemy, że p ma być większe od 13. No to jeśli p ma być większe od 13, to znaczy, że p kwadrat będzie większe od 169. Czyli możemy sobie zapisać, już możemy zacząć to wyliczać. To będzie 9 dodać 6x plus x kwadrat. Pamiętamy o wzorach skróconego mnożenia, czyli tutaj 100 dodać 20x i dodać x kwadrat. I to by było równe p kwadrat, a wiemy, że p kwadrat ma być większe od 169, czyli zapisujemy, że to jest większe od 169. Podliczamy, mamy 2x kwadrat, dodać 26x, dodać 109 i przerzucę sobie od razu, czyli odejmuję obustronnie 169 minus 169. To jest większe od zera. Czyli 2x kwadrat plus 26x minus 60 większe od zera. I teraz możemy policzyć deltę, prawda? Mamy funkcję kwadratową. Delta będzie równa b kwadrat minus 4ac i tu wychodzi 1156 i pierwiastek z delty wychodzi nam 34. No i możemy sobie liczyć. Tutaj pierwsze to powinniśmy jeszcze zrobić sobie założenie, że x jest większy od zera, prawda? To jest nasza podstawa, bo odcinki nie mogą być o długości ujemnej. I teraz liczymy x1 będzie minus 26 minus 34 przez 4, no to widzimy, że to jest mniejsze od zera. I lub x2 minus 26 plus 34 dzielone na 4 to wychodzi równe 2. No i mieliśmy do rozwiązania tutaj nierówność. To narysujmy sobie poglądowy rysuneczek tylko z osią x. Wiemy, że ramiona są do góry i mamy z prawej strony x2, które jest równe 2, a tu jest x1 i ono jest ujemne, więc ujemne wartości nas nie interesują. To ma być większe od zera. No to większe od zera jest dla tego przedziału, tak? Czyli wiemy, że x należy od 2 do nieskończoności.